tvPodkarpacie.pl.
Jednym z pomysłów nowego rządu w sferze oświaty jest likwidacja gimnazjów i powrót do nauczania w systemie 8 klas szkoły podstawowej. Czy proponowane rozwiązanie przypadło do gustu sanoczanom?
To jest trochę głupota, no bo gimnazja to w sumie, no nie wiem, komu to przeszkadza. Poza tym no, większość nauczycieli straci pracę raczej, nie wiem co później. Poza tym no póki co jest dobrze, a co chwilę są jakieś zmiany właśnie w programie.
Czytałem kiedyś w gazecie, że to wszystko chodzi o to, że w gimnazjum najczęściej spotyka się alkohol i wszystkie inne te sprawy, ale to nie chodzi o to, że gimnazjum, to chodzi o samą mentalność uczniów. Jak będą się chcieli iść napić, to zrobią to w podstawówce, a nie tylko dlatego, że są w gimnazjum.
Teraz, kiedy już te wszystkie szkoły powstały, kiedy ludzie tam pracują, to jest chyba jedno z najgorszych rozwiązań. Ludzie stracą pracę, cały system podręczników do wymiany, także <laughs> zadanie dosyć abstrakcyjne, tak bym powiedziała.
Na tym się jeszcze trzeba dobrze zastanowić, ale jak będzie przemyślane i skonsultują to z nauczycielami, to uważam, że tak.
Mhm. Czyli w tym wypadku rozmowa jest ważna.
No, bardzo ważna. Pierwsza rozmowa przede wszystkim, żeby nie ignorować ludzi, tak jak to robiła poprzednia ekipa przez te 8 lat.
Kiedyś miałam takie zdanie, że gimnazjum jest czymś niepoprawnym, <laughs> można to tak nazwać. Córka akurat nie skończyła gimnazjum, ale no, chyba bym nie chciała w tej chwili tego wszystkiego odwracać.
Czteroletnie liceum byłoby lepsze, bo jest to jeden rok nauki więcej, więc myślę, że coś by się jeszcze nauczyło. Te 3 lata to jednak jest za mało, a gimnazjum myślę, że mogłoby zostać, bo jest to jednak przydatne dla tych uczniów. To jest też jeden rok więcej właśnie i mogą się lepiej nauczyć i przygotować do szkoły wyższej.
Myślę, że będzie to lepsze, jak będzie szkoła podstawowa, ale na to trzeba chwilę czasu, żeby to wprowadzić za 3 lata, bo niech ci, co są, niech skończą, ale to też są koszty, bo nowe podręczniki. No będzie lepiej, ale to będzie też kosztowne.
Patrząc też z perspektywy takiej, że wiele osób straci pracę, a tego byśmy nie chcieli.
Tak, to nawet nie chodzi o to, przecież jeśli będą likwidowane gimnazjum, trzeba zmienić całą podstawę programową, a to się wiąże z nowymi podręcznikami, z nowymi kosztami, to będą ogromne koszty tak naprawdę. Bo to będzie cała...
I jeszcze ogromne straty przede wszystkim.
Jak dla mnie to taki najlepszy okres w życiu i nie chciałabym tego ominąć.
A wy?
Ja też bym w sumie nie chciała ominąć. Bo to jest jednak taka, no gimnazjum to jest jednak, jesteśmy jeszcze nadal dziećmi, ale jest ta nauka, ale nadal się czujemy tymi dziećmi, jest taka fajna atmosfera, a w liceum już jednak trzeba się bardziej uczyć i myślimy ciągle o maturze i to jest jednym głównym zadaniem.
Jest właśnie dobry podział na takie grupy wiekowe i można się bardziej zrozumieć niż połączenie takich na przykład mniejszych dzieci z już takimi dorastającymi.
Tak. Uczniowie z gimnazjum i z liceum nie mogliby się ze sobą zrozumieć, że to jest jednak taka różnica wieku, która by no, nie spasowała licealistom i wydaje mi się, że powinno zostać tak jak jest, że osobno gimnazjum, a osobno liceum.
Jeżeli chodzi o trzyletnie liceum, troszkę skrócony materiał na pewno. Przeraża mnie rok historii, biologii, geografii, prawda, zasadnicze przedmioty.
Żeby tych gimnazjów nie było, żeby właśnie wróciły te klasy do 8 klas i po prostu dalej. To się zgadzam z tym.
Zawodówki są potrzebne, bo nie ma w ogóle wykształceń zawodowych żadnych. Tak jak piekarz, ślusarz, mechanik, w ogóle tego nie ma już teraz, no to ja nie wiem, co to z Polską w ogóle będzie, nie?
Mhm, czy likwidacja gimnazjum jest dobrym pomysłem?
No dla mnie raczej tak.
A dlaczego?
To nie wiem, 8 klas wystarczająco było dość. Potem do szkoły zawodowej, czy do liceum, czy jakiej innej wystarczyło.
Za wszystkim kryją się koszty szalone i myślę, że dzieci wyedukowałyby się tak samo tym systemem, mniejszym kosztem.
Myślę, że lepszy był system ośmioklasowy, jednak młodzież wychodziła, mi się wydaje, taka bardziej ustatkowana, ale teraz w takiej sytuacji to już trudno będzie zmienić.
Pod względem czysto technicznym jest to lepszy pomysł, ponieważ z powrotem wyrówna się materiał. Tak jak my w tym momencie mamy materiał przeznaczony na 4 lata, skompresowany w 3 lata. To jest o tyle będzie lepsze, że będzie się nauczyciele lepiej wyrabiali z materiałem, na pewno będzie trochę łatwiej z nauczaniem i klasy będą bardziej zgrane, bo jak mamy przeskok 6 lat, 3 lata, 3 lata, to mamy cały czas tą rotację ludzi, a w tym momencie będą bardziej zgrane osoby i podejrzewam, że nauczyciele będą mieli większy respekt, bo jest różnica między mieć nauczyciela 3 lata, a potem się go zmieni i znowu 3 lata, a mieć 8 lat jedno tego samego wychowawczyni nauczyciela i potem jeszcze 4 lata kolejną. Problem będzie tylko ze zrobieniem tego pieniężnie. Nasz kraj jest biedny, przecież mamy tak duże zadłużenie, że my ledwo spłacamy odsetki, co dopiero płacić same długi. Dług publiczny rośnie z każdą sekundą zastraszająco, a tu w tym momencie trzeba będzie zaadaptować od początku budynki, poprzedzielać jakoś jeszcze sprawnie nauczycieli, tak żeby nie potracili roboty. Najlepiej ich jeszcze podeszkalać, bo przecież do szkolenia to jest ulubiona rzecz wszystkich nauczycieli, którzy jeżdżą na to zawsze i wszędzie. A przy okazji trzeba będzie też zrobić straszny przeskok podręcznikowy, bo przecież podręczniki do gimnazjum stracą całkowicie znaczenie, podręczniki do liceum znowu trzeba będzie zmienić czteroletnie, elementarze trzeba będzie też porozszerzać znowu na 8 lat, więc to jest straszna inwestycja jako tako pieniężna i powiedzmy, że pod względem organizacyjnym się boję, jak to będzie, bo wiadomo, że za chwilę się pojawi korupcja, za chwilę się wprowadzą znowu nowe podręczniki, więc nie będzie można znowu kupić poprzednich podręczników, tylko trzeba znowu będzie kupić nowe.
I o ile sam pomysł jest dobry, bo wprowadziłby więcej ładu i pomógłby uczniom, o tyle problem będzie pieniężny i organizacyjny. I po prostu się boję, czy uda się to zrobić tak, żeby wszystko się nie sypło.
Ja bym chciała mieć gimnazjum, tak.
My bardzo dobrze wspominamy gimnazjum, także tak.
Gimnazjum bardzo dużo się nauczyłyśmy w tej szkole i nie mam czegoś takiego, że po prostu żałujemy, o, w ten sposób.
Bardzo dobrze wspominamy, dużo się nauczyłyśmy, także.
Właściwie, wie pani, nie powinno się wracać do tego, co było. A jak będzie, to zobaczymy.
tvPodkarpacie.pl.